Witam Was, widzowie, na dzisiejszym odcinku informacyjnym. Ogólnie tak, poruszymy kilka spraw e, kanału oraz jedną też ważniejszą sprawę. E, bez przedłużania, czy przejść na Twitcha z YouTube'a? E, jeśli mnie oglądacie, wiecie, że robię live'y na YouTubie. E, choć teraz coraz mniej jakby ludzi ogląda te live'y na YouTubie, w sensie jest teraz większy hype na Twitcha niż na YouTube'a. I tutaj mam do Was pytanie, to od Was będzie zależało, czy przenosimy się na Twitcha, czy zostajemy na YouTubie, więc w komentarzach musicie napisać mi, czy wolicie, żebym nagra nagrywał dalej jakby na YouTubie, czy na Twitchu. Twitch ma o tyle swoje plusy, że jest więcej tam osób, że w sumie nie ma takiego czegoś, że e, jakby widownia Twitcha jest inna niż YouTube'owa, bo na Twitchu oni biorą tam, przeklinają i te inne rzeczy, a na YouTube jest bardziej taki family friendly. Ale to do Was należy e, decyzja, czy zostajemy na YouTubie, czy przechodzimy na Twitcha. E, kolejna rzecz to live'y. Live'y będą się odbywały w poniedziałki albo od osiemnastej trzydzieści, albo od osiemnastej do dwudziestej trzydzieści, jakoś tak. Kiedy będę miał więcej roboty, to mogą się przenieść, to info będzie na Discordzie naszym, do, na którego e, zapraszam wbić. We wtorki bardzo podobnie, tylko że jeszcze mogą być od dziewiętnastej, w środy od dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści, czwartku, czwartki nie będę robił live'ów, ponieważ ten dzień chcę poświęcić na naukę. E, piątki to będzie albo od siedemnastej do dwudziestej pierwszej, albo od osiemnastej do dwudziestej pierwszej, sobota będzie wieczór i niedziela też wieczór, no chyba że będę miał naprawdę zero nauki, to może być szybciej. E, Kolejne, dzięki za wasze wsparcie, bo ostatnio w, w kilka donate'ów poszło. Chciałbym podziękować Skubiemu, Szymonowi, Bartkowi i <laughs> udawanej dzwonce. Eee, więc bardzo dzięki za każde wsparcie. Pamiętajcie, że zbieramy na słuszny cel, czyli na drugi monitor z chleba i liptonki. Więc wiecie, co jest pięć, tak? Wa- ważne cele, ważne cele. I kolejna, a zarazem w sumie największa sprawa, do której ja się do Was zwracam, to jest giveaway. Chcę zrobić giveawaya świątecznego na Piece of Carda, nie wiem, czy jeszcze dwadzieścia złotych, może więcej, może mniej, e, ale potrzebuję od Was w komentarzu pierwsza rzecz tak, do napisania czy Twitch, czy YouTube, a druga rzecz do napisania jak połączyć, bo nie wszyscy grają w Fortnite'a, a Among Us jest bardziej dostępny i połowa, połowa, no większość widowni z Fortnite, ale są też ludzie z Amonga i chciałbym, żeby to było wszyscy, jakby, żeby wszyscy mogli wziąć udział.
E, jak połączyć dwie rzeczy, aby każdy mógł wziąć udział? Bo na początek mój pierwszy pomysł to było sto widzów na i myślę sobie, że to jest naprawdę fajny pomysł. Tylko jak to rozegrać, żeby jeszcze ci, którzy oglądają i grają w Amonga, też mogli wziąć udział. Więc tutaj zrobimy tak, że osoba, która podsunie mi najlepszy pomysł, będzie miała przywileje na po prostu jeden, załóżmy jedno tam dodatkowe życie, jedna dodatkowa szansa ee, na po prostu tych gierkach o Pace of Carda. Więc właśnie tutaj potrzebuję waszej pomocy, więc bym był wdzięczny, gdybyście napisali w komentarzu. No i to w sumie było na tyle z e, odcinka informacyjnego. Mam nadzieję, że dobrze wam mija ten czas. I w sumie to, to tyle. Dajcie łapkę, subika, wpiszcie nasz kodzik w sklepie. Do następnego i siema.